Huh?
To byłem ja.
Ja bardzo mało wiem, ale to jest Roberto. No.
To ja? No.
Ale nie wiem czym. Czekajcie, bo padł flash i tam na dłuższej było sporo osób.
Roberto.
Nie było flasha tam.
Tak, ale Roberto był najbliżej ciała.
No bo ja podeszłem.
Ale mógł podejść.
Co to ma do tego?
Skoro to był flash, to ja mogę oczyścić z tej rundy Ikora, bo byłem z nim.
No, mogę też. Chociaż tak dziwnie, dziwnie trzymałeś mnie blisko.
Ja mogę oczyścić UMateja z tej rundy.
Matej, jesteś
No.
Zabiłeś kogoś
zły czy dobry?
Oczywiście jestem zły. A tak no scam to jestem dobry.
Zły by tak powiedział.
No rel. Nie no, tak no scam to jestem mądry.
Dla mnie to jest Nexi.
Dobra, no scam skipujemy.
UMatej jest
No skip.
Wiecie, ja bym
Uważajcie na Nexiego, bo...
Nexi, no ktoś dobrze powiedział, to jest Nexi. Ej, to jest Nexi.
Ale to może być egze. To może być egze.
No jakie egze, co ty gadasz? Widziałem, jak odbiegał.
Dwie osoby by nie
Dobra.
Dobra, Roberto jest
mówili.
dobra,
jesterem i za bardzo to widać, skipujcie to.
Dobra.
No, przecież mówię chyba.
Boże, za bardzo wierzycie, to może być
Nie wiem.
Dobrze, kwas, ale ja widziałem.
egze. Dobra. Ta gra musi wyjść.
No i bardzo dobrze.
Jakby w sumie ja robiłem sobie taska i zawsze ekran taska jest report. Nie wiem, o co chodzi, ale widziałem na pół wizji w sumie tylko Roberto i był report, nie?
No tak.
Nie wiem, co się wydarzyło, ale jeżeli dobrze pamiętam, to on oskarżał Nexiego w pierwszej rundzie, co nie?
No bo ja miałem na niego egze, tak?
Ohio, nie oskarżam cię, tylko pytam, kto oskarżał Nexiego w tamtej rundzie.
Ja i Roberto.
Ja, Ohio.
Robert.
Ale Roberto jest jesterem, bo tak kręci, on zmienia 50 razy wersję. Ja bym się nie sugerował jego opinią.
Ja bym nie był takiego, tak, ja bym nie był taki pewny, że on jest jesterem.
Dobra.
Ja bym...
Właśnie, panie UMatej. Panie UMatej, co to było?
Co?
Właśnie, panie UMatej.
Co to za movement?
A może jestem inżynierem?
No, sus movement dosłownie choinkę zrobiłeś w sekundę.
No, bo jestem bardzo szybki w porównaniu do ciebie, która lubi coś przy wentach się kręcić.
No,
Dobra, UMatej jest survivorem.
Ależ ciekawa sytuacja.
No rel.
W tamtej rundzie clearowali się na 100%, teraz oskarżenia.
No bo hopę, patrz, patrz, bo w komsach robię to takie główienko, co jest na dropshipie normalnie.
no bo się jednak pomyliłam wobec niej.
Bo idę robić choinkę, która jest pomiędzy elektrykiem a komsami i on coś się przy wencie kręci. Ale jak zauważyłem mnie, to odbyła od tego wenta.
A ty sekundę dosłownie robiłeś tą choinkę, więc nie wiem.
No bo ty coś tam się kręciła, to odszedłem, bo nawet nie zdążyłem jej zrobić.
co za choinkę robiłeś.
Jester Place.
Tak, Jester.
No Rel 2 Jester, no.
No tak, trzy od razu. Jeszcze z Guardiana Angela się Jester zrobił.
Dobra, skipnijmy to, bo jeden frag tylko.
Zapamiętajcie o mapy.
Nie, to nie był
Widzieliście tego Matchmakera? Nie było tego.
Ogólnie...
Serio, tu nikogo nie ma?
Po co?
Self. Chyba nie.
Nie, czekajcie. Mam pytanie. Gdzie był Robert? Czy byłeś z nami na światłach, czy nie?
Tak.
Okej, to się zamieni... Kto... Kurde, bo ktoś się zamienił, potem się przemienił ktoś z Roberta na Och, na Ziara.
Zostaliśmy
Nie.
Ale nie wszyscy naraz.
A, wyście zostaliście... Dobra.
Ale nie, bo mnie tepnęło. Ale mnie tepnęło gdzieś nad storage'em do górnej deko.
Nie, na storage'em dropnęło cię dosłownie przed elektrykiem, więc teraz
Dobra, ten guzik jest potrzebny.
No to przed elektrykiem, no to nad storage'em prawie, tak?
Nie, dobrze, że zgłosił przycisk, bo Flash poszedł przed elektrykiem.
Dobra, ale tak, panie UMatej, mam do pana kolejne pytanie.
No.
Co to było na tych światłach, że wszyscy naprawiliśmy te światła i później znowu zgasły, jakbyś je popsuł, a ty ostatni odbiegałeś?
Ja byłem pierwszy.
Nie, ostatni.
Nie, jak wy żeście tam psuli te światła, to jak się znów zapaliły, to ja pobiegłem, bo nie miało sensu w ogóle tam zostawać. Jak są tam cztery osoby, by się psuły te światła cały czas.
UMatej śmierdzi.
No ty mnie oskarżasz znikąd.
Troszkę
Na przykład w pierwszej rundzie mnie klirujesz, a na drugą mnie oskarżasz.
Dobra, skipnijcie.
No bo byłeś przy mnie, kiedy był flash i mnie nie zabiłeś, no to myślałam, że jesteś czysty, a jednak nie jesteś czysty.
Boże święty. Jak ty wierzysz po takim powodzie oczyszczanie, to nieźle.
Nie psujcie mu odcinka. Skip.
This man is already dead, he just doesn't know it.
No ja nie jestem nikim, no.
Zielony zabił.
Tak,
Ja też.
Ja zabiłem, jak byłem tego w robię, no. Ja zabiłem.
O Jezu, ale to pięknie wygląda, ale chyba nie zdążymy, patrząc na liczbę tasków. Czemu to?
Kogoś złapię? Ty, tam może bomba padła. O kurde.
O rany.
Ojej.
Myślałem, że będzie nas mniej. Pytać o lokalizację, czy w sumie powiedzieć, gdzie jest ciało, sam nie wiem.
No w sumie chyba już większość osób wie, gdzie jest ciało.
Dobra, padły trzy ciała, to nie będę pytać. Dobra, ciało jest na wyjściu z... W sumie nie na wyjściu, a tak bardziej w korytarzu w labie.
I dwa są na komsach chyba.
O!
Tam był German.
Tak, dwa są na komsach.
Tam był German. Młody Jerzyk był chyba w labie jeszcze.
Germanek był ze mną.
Tak. Coś jeszcze był na pewno w labie, ale nie pamiętam kto.
No.
A ja wychodzę i znalazłem ciało.
Wiem, że chyba kwas był, czarny był chyba.
Kwas była wodowała wcześniej, to wątpię, żeby to laba.
Nie, to mnie nie było.
Kwas się ze mną teleportnęła do weaponsów.
Posłuchajcie, mam takie pytanie.
Czy ty znowu chcesz?
UMatej ma tak, tak, chcę. UMatej chyba chciał mnie podpalić albo zarazić.
<laughs>
Co? Ja cię w tej rundzie nie widziałem.
W końcu on jest impostorem czy neutralem?
Widziałeś?
Nie widziałem, gdzie ja cię widziałem.
To już tak brzmi egze.
Tym i tym.
Ja dosłownie, moja cała runda wyglądała tak, że zrobiłem uploada, później, znaczy zrobiłem downloada, później zrobiłem uploada <laughs> i później
Nie.
Roberto, czemu ty już zagłosowałeś?
widziałem później, jak na bomba pada.
Bo ja jestem impostorem i ja już głosuję, kumasz.
Bo Robert
Na Umateja.
Nie wiem. Nie no, ale czemu na mnie? Ale kwas naprawdę...
Na razie skip.
Pamiętajcie, że kwas jest tym śmiesznym egzo.
No to jak jest egze, no to jest czysty w takim razie.
<laughs> Nie, za chwilę się cooldown kończy. Dixon, afu, ała.
Dobra. Najprawdopodobniej wiem, kto jest zły. Czy mogę sklejmować rolę, czy nie? Bo bez sklejmowania mojej roli możecie mnie nie żyć, że to jest Dewy.
No to...
To jest dewy.
Dewy jeszcze żyje?
Impostorze, zabij mnie, zobaczymy, czy to jestem ja.
Aha, fajny pestilence.
Dobra, UMatej, zabij go.
No rel, ale no ja nie <laughs> jestem, zostaw mnie.
UMatej, zabij.
UMatej jest raczej czysty, ale dla mnie to jest Dewy. To tak fest fest.
Czy gdzieś ciało?
O Grzęciara tu mówi? No to... A dlaczego? Na jakiej podstawie? Powiedz.
A mogę sklejmować rolę?
Claimuj.
Dobrze, jestem investigatorem, był granadier i tylko twoje widziałem od ciała, jak młodego jeża zabijasz i twoje kroki zostały...
Ja jestem teraz w tym, jestem teraz, czekaj, żeby ci dokładnie powiedzieć, jestem na wejściu do O2 i zatrzymałem się na tym wejściu, bo zrobiłem downloada i zeszedłem na dół.
No tak, bo jesteś granadierem.
Nie jestem granadierem. Jak granat był, to ja zaczynałem robić downloada i ktoś wtedy wszedł łamkiem do komunikacji i szybko wyszedł. Nie widziałem kto, ale...
No to byłeś ty, bo widziałem twoje kroki.
Ja wiem, gdzie jest Elikson, wiem, gdzie jest kwas i to jest wtedy albo bait, albo to jest dewy.
Dla mnie to jest Dewy.
No to to jest bait.
Tak.
Dobra, chwila, nie.
Co mamy zrobić teraz?
Też nie wiem, no.
Głosować Dewego.
Może to być ewentualnie egzo.
Kwas, ty jesteś egze na Umateja, to nie może być egze.
Ja nie jestem egzo.
No ale oskarżasz mnie przez dwie rundy z trzy...
A właśnie wróćmy. Właśnie, wróćmy.
O Boże święty, <laughs> nie no.
UMatej, wiem jak się czujesz już.
Zostaw mnie.
Leave me alone!
Już mi się to śmiać chce, bo to jest takie bez...
Matej jest rolą neutralną.
<laughs> Nie no, czemu? To już nawet jest bez... To jest zabawne wręcz.
Bo wiem, że coś na mnie zrobiłeś.
Aha, spoko, dobra, dzięki mordo.
Nawzajem.
Wiesz czemu? Bo ja jestem plagą i jak ty mnie dotknąłeś, to się zrobiłeś.
<laughs>
Excuse me, what?
Dobra, głosujcie na Dewego.
Nie, jakby tutaj już bym zaufał, w sensie, och, no, Niziara, żeby walić Dewego niż kwas, tak szczerze.
Mam nadzieję, że...
No to jest Dewy, naprawdę.
UMatej, daj na Dewego, żeby się uratować.
No rel. <laughs> Ale kwas nie dawaj na mnie.
No.
Aha.
Nie słuchaj kwas teraz.
Na ogrzęziarę daj, kwas na ogrzęziarę.
Dam na ciebie.
Nie, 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 na mnie nie trzeba, jest super. No i dobrze.
No nie wierzę.
O Boże święty, mam nadzieję...
No nie wierzę.
Mam wrażenie, że to jest bait.
<laughs>
Takie duże wrażenie.
GG.
Możliwe.
Ty, bo on... Czekaj, to jest Pestilence, czy mi się wydaje? A mam wrażenie, że Elikson jest Pestilencem.
No, to jest UMatej.
No to jest kwas.
Wait a minute! Who are you?
To jest UMatej.
No teraz automatycznie walnęłaś baita.
Nie, ponieważ ty walnąłeś baita.
Jakie miałem walnąć baita? To ty zgłosiłaś.
No,
To ty zgłosiłaś.
No dobra, ale ty zabiłeś.
No ale to ty, no co ty gadasz teraz?
Czemu na mnie?
Jezu, jaka runda.
Nie no, dzięki UMatej.
No co wy robicie?
Dlaczego? Dlaczego?
Boże, kocham to.
Ej, zagracie jedną rundę beze mnie?
Cicho, cicho.
Olek, ale kolejka jest.
A
Jakim no wy byliście im? Po co?